Dzisiaj opowiem wam o tym, jak przygotować się do pierwszego razu. Jest to banalnie proste i z moimi poradami na pewno wam wyjdzie. Jedyne, co musicie zrobić, to dokładne przeciwieństwo tego, co ja zrobiłem na początku, bo mój pierwszy raz był z takim randomowym typem na Grindrze, co byłem totalnie najebany, że nawet nie pamiętam tego spotkania. Parę dni później spotkałem mojego byłego sugar daddy, którego przypadkowo obsrałem. Jeszcze prezerwatywa utknęła mi w dupie, myślałem, że się czymś zaraziłem. Jak widzicie, moje początki były dosyć trudne, ale wątpię, żebyście byli tacy pojebani, aby pójść w moje ślady. Moje aktualne CV wynosi jakieś kilkaset penisów i kilka lat prostytucji z takimi drobnymi przerwami, więc nieskromnie powiem, że jestem ekspertem w tym temacie. No chyba że oczekujecie ode mnie bardziej takich romantycznych porad typu jak przygotować się na pierwszą randkę. No to sorry, ale już tym wam nie pomogę, bo nigdy nie miałem żadnego chłopaka. Jedyne, co najbliżej u mnie przypominało randkę, to była kolacja z moim 90-letnim sugar daddy. Ex-sugar daddy, bo on już chyba zmarł. Nie mam pojęcia, czy jeszcze żyje, ale to nieważne, bo teraz się znalazłem dwóch kolejnych. Nieważne, czy macie waginę, czy penisa, ten poradnik jest dla wszystkich, dlatego że będę koncentrował się głównie na odbycie, a odbyt mają wszyscy. Po seksie waginalnym nic wam nie powiem, dlatego że nigdy takiego nie miałem i za bardzo się znam na kobiecych narządach płciowych, ale to nie ma znaczenia. Przejdźmy dalej. Krok pierwszy to golenie odbytu. Chcemy, aby nasza dupcia była idealnie gładka, pozbawiona włosów, dlatego że wtedy penis łatwiej wchodzi do środka i też nie ma takiej obawy, że na przykład kawałki kupy zostaną na owłosieniu. Może się to skończyć nieprzyjemnym zapachem, co może podrzucać naszego partnera. I tutaj dużo osób się ze mną pokłóci, że owłosiona dupa jest bardziej sexy i że wolą owłosioną dupę. Jeżeli chcecie, to oczywiście możecie nie golić swojej dupy, ale większość osób preferuje ładnie ogoloną dupcię, jest po prostu bardziej estetyczna. Podczas golenia odbytu ważne jest to, abyśmy użyli taką maszynkę, jakiej ufamy, dlatego że nie chce mi się zaciąć w takim wrażliwym miejscu. Mi się raz zdarzyło, że zaciąłem sobie odbyt i wtedy mnie szczypało przez kilka dni i nie dało się robić anału w takim wypadku.